dwudziestego czwartego grudnia o godzinie piętnastej w hali Milenium rozpoczęła się Kołobrzeska Wigilia dla Samotnych. Pierwsza stacjonarna wigilia po przerwie spowodowanej pandemią COVID dziewiętnaście.
Mogliśmy wrócić do wersji stacjonarnej. Było to wydarzenie przygotowane przez wolontariuszy dzięki wsparciu darczyńców, partnerów. Włączyło się około stu pięćdziesięciu osób w przygotowania tej Wigilii.
Tradycyjnie podczas spotkania na stole znalazło się dwanaście potraw. Były życzenia, dzielenie się opłatkiem, wspólna modlitwa oraz kolędowanie na żywo w wykonaniu zespołu Tirlitonki.
Każdy miał tutaj taką prawdziwą wigilijną atmosferę. Na to wydarzenie przyszło do nas w tym roku ponad dwieście osób. Jest to co prawda mniej, około stu osób mniej, a może stu pięćdziesięciu osób mniej niż było to przed pandemią COVID dziewiętnaście, ale też pamiętajmy, że w tym roku przygotowaliśmy sto trzydzieści paczek, które również Wigilię, przed tą Wigilią o godzinie jedenastej rozwieźliśmy do osób tych, które nie były w stanie dotrzeć na Wigilię ze względu na stan zdrowia czy inne sytuacje losowe.
Łącznie wolontariusze pozwolili na niesamotne przeżycie tego wyjątkowego dnia ponad trzystu osobom.